Cześć, witaj, z tej strony Lena Murawska, Czasobalans, kolejny odcinek ogarniania o ogarnianiu książek. Co robimy? Wypełniam, właściwie opróżniamy najpierw półki regału po to, by móc go później wypełnić jak największą ilością książek. Segregujemy książki na stosiki, które mają być później odpowiednio rozdysponowane. I jeszcze tyle do przejrzenia, ale w duchu czasobalansu zajmujemy się konkretną półką. Ponieważ mam nadal pomocne biurko, zdejmę sobie te książki. Odsunę, dobra. Zdejmę sobie książki, które się tu zebrały. I przeglądamy. No i cóż, jak na razie te decyzje są mało ostre, ale tym razem myślę, że pójdę o krok dalej. Pieśń o Rolandzie przerabiałam na studiach. Upewnię się. Upewnię się. 2002 rok. Lektura z opracowaniem. To przerabiałam na studiach, czy jednak wcześniej? Dobra, niech będzie. Pieśń o Rolandzie zostaje. Wielki Testament Wilona. To już myślę nie było lekturą w szkole, w związku z czym odchodzi na sprzedaż. Pieśń o Rolandzie to mogła być szkoła średnia. Dobra. Doktor Piotr i Siłaczka, Stefan Żeromski. I tutaj mamy do czynienia z lekturą, w sensie książką odrobinę starszą. Tak, 53 rok. W całkiem niezłym stanie, ale myślę sobie, że współcześnie to, o czym opowiadałam, język z tych lat, z których pochodzi książka, jest już zupełnie inny w porównaniu do dzisiejszego. Myślę, że będę chciała ją sprzedać, zatem nie wróci z powrotem na półkę. Niemcewicz, Powrót posła. I tutaj mamy, to jest też lektura, ale tu mamy egzemplarz troszeczkę niestety zniszczony, z jakąś pieczęcią jeszcze. Zatem tego zachowywać nie będę. To był rok Ossolineum, rok 62. Powrót posła. To jest chyba średnia szkoła, ale to nie jest, no właśnie, pieczęć nie jest, tutaj mam jakąś stronę, pieczęć nie jest z tej książki, pieczęć nie jest z tej książki, ale to będzie coś szkolnego. Ok. No i właśnie, tu jestem rozdarta, więc się jeszcze zastanowię, odłożę na półkę. Jestem rozdarta pod kątem sprzedaży, dlatego że jakość tej książki niestety jest już nie taka. Natomiast no, czy jako lektura? Nie wiem. Po prostu jeszcze przemyślę, dam sobie czas. Romeo i Julia Szekspira. Całkiem świeżuteńka, chyba nawet nieruszana. Myślę, że ją spokojnie sprzedam jakoś. Nie pałam w tym kierunku. Rozważania nad pierwszym dziesięcioleciem historii Rzymu. Lektury. Machiavelli. Książę. Myślę, że ona będzie do sprzedaży. Zobaczymy jeszcze. Odłożę ją na półkę, na bok. Do przemyślenia. Tutaj mogę od razu wyrzucić jedną stronę, bo wiem, że nie mam tej książki, a była wydarta strona, więc to niczego nie zmieni. Żeromski, Ludzie bezdomni, czyli lektura. Zostaje. Zostaje, książka jest w dobrym stanie. Może będą problemy z językiem, ale to zobaczymy. W pustyni i w puszczy ileż było szumu wokół tej książki. I w ostateczności lekturą nie jest. 85 rok. Ale mam dzieła Henryka Sienkiewicza w innym wydaniu, a ta książka jest w całkiem dobrym stanie, więc dam ją na sprzedaż. Bolesław Prus, Lalka. Lektura jak najbardziej. 86 rok. A, widzę, że mama też podpisała, że dla mnie od rodziców. To jest kolejny argument za tym, żeby została, choćby w kategorii książek pamiątkowych.
No i tu mam pewne też jest podpisane rodzice. Też mama podpisała, że rodzice. Więc no dobrze, Faraon Prusa niech też zostanie. Czy jeszcze funkcjonuje w jakoś przestrzeni kulturalnej szkoły, to się okaże. Fizyka, poradnik encyklopedyczny zostaje, bo może się przydać do fizyki. Konopnicka, opowiadania. Nie wiem, czy jeszcze jakieś opowiadania Konopnickiej są przerabiane. Natomiast książka jest w dobrym stanie. Myślę, że dorzucę ją do sprzedażowych. Nie jest zbyt gruba, więc można ją na pewno wypożyczyć. Rozmowy z katem, czyli kolejna lektura, ale książka w dobrej jakości, fajnie utrzymana. Myślę, że też wystawię ją na sprzedaż. Jeśli będzie lekturą, będzie można ją wypożyczyć. Chłopi, już w troszeczkę lepszym wydaniu Reymonta. Jak najbardziej zostaje na półce. Choćby też dlatego, że dobrze się prezentuje, bo dlaczego by nie zostawiać książek, które się dobrze prezentują. Będę miała taką sytuację na pewno za jakiś czas, jak dobiorę się do tego stosu. No i cóż, opróżniłam kolejną półkę, odrobinę zapełniłam tą górną. Pozostały jeszcze dwie półki do przejrzenia, żeby uwolnić regał. Oho, mamy nawet małego gościa z ogródka. Mała atrakcja. Nie boimy się owadów. Zaraz złapię gościa i wypuszczę. Ogródek na dowód. Ok, tu większy stosik sprzedażowy. Na stosiku z doskonalenia czytania na razie nic więcej się nie zmieniło. Tyle ode mnie w tych rozważaniach. Mam nadzieję, że razem ze mną porządkujesz stopniowo swoją przestrzeń. Kibicuję Ci mocno. Dawaj znać, jak Ci idzie. Pozdrawiam. Do kolejnego odcinka. Cześć!